Siemaneczko widzowie, dzisiaj jesteśmy na rgmc.pl i oto jest Kamil z XSZYCULem 1 versus 1.
Wypiękna.
I tutaj będzie takie nagranie. Ja się tym razem nie klepię, mój kolega jest nawet na Discordzie. Siemanko.
No jestem, siema.
Jak tam walka? Zapytam się.
Na razie łatwiutko z nim.
Bo on poza kamerą poszedł. Poza kamerę. Dobra. Bitwa. No i widzowie, ja mam taki... Poczekaj. Ja mam taki ekwipunek. Nie chcę go walić. Co? Jak? Patrzcie. Admin deadu. Admin deadu. Nie bij.
I Filipku, Filip, czy ja tam na YouTubie?
Dobra, ja mogę się z Filipku 1v1 klepać. Jezus Maria, muszę się... Dobra, widzowie, potujemy się i lecimy. Biorę łyczkę i lecimy. Albo nie wiem, co wolicie. Chcecie, to mogę tak klepać się. Widzicie, jak się klepie, widzowie? Nie wiem, czy wam się tak podoba. Dobra, <clears throat> mi się na pewno to nie podoba. Co jest? Ile? Ile? Dobra, nie wiem. Wpychnął mnie. Dobra, widzowie, bo ja nie z tego był odcinek, żeby walczyć, tylko żeby oglądać bitwę. Dobra, widzowie. Co tu się dzieje?
Ej, to co, XSZYCULC od ciebie zorał, czy co?
Nie, on pisze GG, jak ja cykam perełkę sobie, żeby sobie podmienić hełm.
Nataela. Ja wiem, po co pieseczki mnie biją 2 versus 1. Ja wiem, czemu mnie klepią.
Śmietana wiśniewska, wiem, że mascarpone. To wydrukuj mi.
Dobra, widzowie, na pewno wiem, że musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Idzie tam kolejna osoba. Mocy z lotu ptaka. Widoczność. Ła.
Zorał!
Co? Co? Proszę Państwa, Kamilku wygrał z XSZYCULCem. Gratulacje! Gratulacje!
Idę na bani?
Gratulacje!
Czekaj.
No. A teraz rozwal Olipida.
Nie.
Kurde, bo ja nie chcę dodać, no ale Jezus, no dzbanie. Czemu on cały czas mnie bije XD? To równo było, ja 90. Widzowie, sub i łapka dla Kamilku. I kończymy odcinek. Kamilku, co chciałeś powiedzieć? Fajnie się walczyło?
No nawet.
No.
Lepiej mi się walczy, bo sobie TXT nowe.
I co mają widzowie zostawić? Co mają widzowie zostawić?
Łapkę i subika oczywiście.
No właśnie.
Łapkę i subika.
Dobra. Jeżeli patrz, mamy daily.
No.
Pamiętajcie, 2 daily. Do końca miesiąca. Jutro muszę wrzucić. Jutro. Jutro wrzucę. Dobra, kończymy odcinek. Siemaneczko, widzowie. Elo.